Poznajesz jakąś dziewczynę online albo po prostu piszesz z koleżanką ze studiów na fejsie i po jakimś czasie zaczyna się nakręcanie sprężyny damsko-męskiej błazenady w tej pieprzonej grze pozorów. Zaczyna się niewinnie, kiedy ona pisze ci: Wiesz, Piotrek, fajny jesteś. Masz świetnie podejście do życia, Piotrek. Albo jeszcze to, moje ulubione. Hihi, zawsze potrafisz mnie rozbawić. Naprawdę nie wiem, jak ty to robisz. Nikt inny na mnie tak nie działa. Drugi stopień to zawody w potwierdzaniu. Śmieszny trik. Kiedyś powiedziałeś raz na przykład, że podobają ci się gwanako andyjskie, albo że pojechałbyś do Urugwaju i po jakimś czasie ni stąd, ni zowąd ona wyskakuje do ciebie z tekstem: Wiesz, Piotrek, ostatnio byłam w Ikei i widziałam taką śliczną makatkę w gwanako. Ale bym ją chciała mieć. A ze 2 tygodnie później tak sobie myślałam, że strasznie bym chciała pojechać do Urugwaju, pogłaskać sobie takiego gwanako. Uwielbiam Urugwaj, a gwanako są takie słodkie. I to nieuchronnie nadciągające: może pojedziemy tam kiedyś razem. Jeśli jesteś już w tym miejscu znajomości, a jeszcze nie zamoczyłeś, to wiedz, że masz już przejebane. Zaczyna się oczywiście niewinnie. Lubisz pieseł? O, ja też. Hihi, jebać koty, zapchlone szony bez uczuć, hihi. Wolisz klucze nasadowe od oczkowych? Ja też je uwielbiam, Piotrek. Hihi, tyle rzeczy nas łączy. Nie wierz w ani jedno słowo. Wystarczy, że przejrzysz jej zdjęcia na Instagramie i zobaczysz, że na co drugim zdjęciu jest z kotem, z dopiskiem mój bulbuleciek kochany, na trzecim ma w ręku klucz oczkowy, a na co piątym widać, że ma na ścianie makatkę z pieprzonymi lamami, a nie z gwanako. Żeby to chociaż alpaka była, z alpaki można zrobić fajne koce, ale nie, tfu, pieprzone lamy. It's a trap, to pułapka. Jeśli już tu jesteś, to uciekaj, póki Mojżesz, Piotrek. Trzeci stopień to już bardzo skomplikowany atak w twój mentalny penis. Ale nie, nie, nie powie tego normalnie. To wygląda tak, że zacznie w końcu poruszać jakieś tematy, które będą powoli nakierowywać rozmowy na tematy łóżkowe. Będzie robić wszystko, żebyś sobie wyobrażał różne rzeczy. Przy okazji zacznie się reklamować tekstami typu: wiesz, do tego trzeba mieć wyczucie. To trzeba dobrze, rozumiesz, Piotrek, się rozgrzać i wtedy można wszystko zrobić. Seks jest bardzo ważny i potrzebny, żeby związek był dobry. Bez dobrego seksu nie ma związku. Oj, Piotrek, ale to przecież oczywiste, że trzeba połykać. Tak jest zdrowiej, praktyczniej i czyściej. What the fuck? Co tu się właśnie tak powiedziała ci, że po skończonym lodziku trzeba połykać? Nigdy nie powiedziała, że sama by chętnie i że łykałaby twojego zaganiacza gwanako jak Arab naftę, ale powiedziała, że trzeba połykać. Twój mózg wchodzi w mindfuck mode. Tysiące pytań bez odpowiedzi, a może to tylko halucynacje z nieporuchania? Co to znaczy? Tak, to znaczy, że właśnie ci powiedziała, że połyka. No, gratuluję. Teraz sobie wyobrażaj pod kocykiem z alpaki to i tamto.